Dziękuję losowi za to, bo ja już jestem po czterdziestce, więc wiadomo, że się troszkę baliśmy, ale wszystko jest dobrze.
Wszyscy wiemy, że ty niedawno po raz kolejny zostałaś mamą i jak ty się w ogóle czujesz y, y, w tej roli? Wyglądasz kwitnąco.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Mam, no mam wspaniałego kolejnego synka. To już nasze trzecie dziecko. Wielka radość. Na szczęście jest takim dzieckiem, które mamę bardzo oszczędza, choć karmię go cały czas, więc no, no nie dosypiam. Wszystkie mamy wiedzą, jak to jest, że co te dwie, trzy godziny człowiek się budzi, więc te noce są trudne, ale, ale ogrom szczęścia, który daje nam syn, jest, jest na tyle, to, to jest coś tak wspaniałego, że w ogóle nie myślę o tym zmęczeniu. Co więcej, to się tak wszystko jakoś ładnie układa. Zresztą rodzice większej ilości dzieci, my już mamy kartę dużej rodziny, <laughs> wiedzą, że to trzecie dziecko oczywiście w cudzym słowiu wychowuje się samo troszeczkę, ale rzeczywiście jest dużo łatwiej. Człowiek ma większy luz i tak, tak, taki zarówno psychiczny, jak i emocjonalny.
Może też trochę o bycie.
Na pewno, z całą pewnością tak. No, więc ja jestem ogromnie szczęśliwą mamą, której urodziło się fantastyczne, zdrowe dziecko. Dziękuję losowi za to, bo ja już jestem po czterdziestce, więc wiadomo, że się troszkę baliśmy, ale wszystko jest dobrze. No, zaczynam nowy projekt, co też jest bardzo, bardzo fajne. Przy wsparciu mojego partnera i wspaniałej niani da się to zrobić. Na razie oczywiście top secret, ale pojutrze, we środę wchodzę na plan. Proszę trzymać kciuki.